Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście z Karolem. Wspólnie prowadzimy to gospodarstwo.
Siemaneczko!
Gdzie on tu znikł? Powiem ci, że cieszu...
Tutaj, tutaj.
O, w końcu wyszedł ukryty za stodoły.
Witam. Witam wszystkich, przepraszam trochę za głos, ale...
Napiszcie...
No.
Napiszcie hashtag widzowie kryjówka, a wam przypnę serduszko, bo dzisiaj ten komentarz będzie bardzo dobrze pasował do dzisiejszej sytuacji, ale na początek pojedziemy zaorać sobie mm, elegancko to wszystko po kukurydzy. Wybieraj ciągnik, którym wolisz jechać.
A to słuchaj, pozwolę tobie wybrać, mi to bez różnicy.
Dzięki, bo mój odcinek sobie pozwolę wybrać case'a. Ale widzowie, pełna kultura na tych odcinkach, możecie brać z nas przykład.
Proszę bardzo. A,
No, tak to wygląda.
właśnie. Dobra, jedziemy na pole, trzeba zorać.
<laughs> Ogólnie wstaliśmy niedawno, widzowie, jeszcze tobie nie mówiłem, ale dodzwoniłem się do gościa, tego handlarza.
Troszkę sąsiadowi miedzy. No. Tego, co Maseja nam zapierdzielił z pięćdziesiąt tysięcy.
Tak. I powiedział mi, gdzie go sprzedał.
I co? Już go sprzedał?
Sprzedał go od razu, po drodze. I mam dokładny adres, tylko teraz tak, jeżeli zadzwonię tamtego, go, bo temu handlarzowi ja nie mówiłem, że wiesz, że tam jest pięćdziesiąt tysięcy, bo zaraz by jeszcze sam coś chciał kombinować.
No. No, no tak, no, no tak właśnie.
I ogarnąłem to w ten sposób, że po prostu mam ten adres, pojadę tam dzisiaj, pod wieczór, delikatnie się rozejrzymy przy tym jego gospodarstwie tego właśnie klienta, jeżeli będzie tam faktycznie ten Masej, no to po prostu zabierzemy te pieniądze. Być może on tam jeszcze nie otwierał tych schowków. Jest taka opcja, no nie?
No, mam nadzieję, no bo kurde. Ja bym z tobą pojechał, ale ja lekko podziębiony jestem, to wiesz.
Nie, zostań, zostań, wylecz się tutaj już, wiesz, nie będziesz dzisiaj jeździł, bo też patrzę, o, już coraz zimniej się robi.
No.
Widzowie, listopad, także tu łatwo przeziębienie, łatwo.
Zimno, kurde. Łatwo, no kurczę, mnie złapało teraz, no cóż ja poradzę, no. No ale trzeba orki zrobić, nie ma, że przeziębienie, no powiem wam, że nie ma, no.
Na szczęście. My to widzisz, dziadujemy w listopadzie, widzowie, wakacje, Teneryfa, Bieszczady, Zakopane, Morze Bałtyckie, aj, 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 aj.
Tak. A widzowie odpoczywają teraz.
A to już czekaj, bo to już będzie zaraz, widzowie, trzy czwarte wakacji za wami.
Trzy, trzy, czwa, a no faktycznie.
No trzy czwarte, no jakby tak liczyć, to to kurde, bo ten, ten odcinek będziecie oglądać, nie wiem, dziesiątego, coś, coś koło dziesiątego będzie to oglądać.
Ty, no. No to... Poczekaj, no to... No to praktycznie zaraz połowa.
No to tak już można liczyć, no nie? Zaraz praktycznie połowa sierpnia.
Połowa sierpnia.
Aj, widzowie, widzowie, szybko, szybko, szybko minęło.
Ale jaja, te wakacje no tak szybko. Strasznie szybko. Współczuję wam, widzowie, będziecie musieli powracać znowu do szkoły. Strasznie wam współczuję.
Ty, ale w komentarzu już możecie napisać, jak oceniacie swoje wakacje.
Ale nie martwcie się. No właśnie, dajcie znać, jak oceniacie.
Bo już jednak jakaś ocena już może być po takim czasie, no nie?
No ciekawe, bo niektórzy na pewno już byli na różnych wyjazdach.
Tak, tak.
Zazdroszczę wam. Ja pod koniec sierpnia też jadę na jeden jeszcze wyjazd na Mazurki, bo powiem wam, że teraz taka pogoda, że to weź i jedź na Mazury jak zimno. U mnie na przykład zimno strasznie.
Ogólnie jest pogoda tragiczna, jest nie dość, że nie jest ciepło, tak jak mówisz, to jeszcze najgorzej, że deszcze są.
Wieje. No ja byłem na weselu, się przeziębiłem, klimatyzacja tam chodziła, na łeb mi wiało i...
Wyjdziesz, zmokniesz, będziesz chory.
I wy... No i wyszedłem i zmokłem jeszcze.
I tyle, i tyle z tego życia, no nie?
Bo na tym weselu jeszcze deszcz padał, ja wyszedłem, zmokłem trochę.
Ty, a ty tego młodego będziesz brał jeszcze na odcinki?
Niestety.
Te, widzowie mi pisali, żeby nie brać, niektórzy pisali, żeby dać mu jeszcze jedną szansę. Yy, zastanowię się nad tym.
I zobaczyć, jak się zachowa, ta?
Jeżeli naprawdę przy-, przyjdzie i przeprosi, to może jeszcze wystąpić, ale jak nie, no to, to dziękuję.
O kurde ty, ale mi się zdaje, że to mało możliwe, że on przyjdzie i przeprosi. Po jego tym ostatnim, co pokazywałeś, to...
No, jak może przeczyta komentarze. Ale wiesz co, widzowie pisali bardzo agresywne komentarze w stosunku co do niego, więc może złapie jakąś refleksję, jak to się tak wymawia.
Ty, no to weź mu po prostu, czekaj, yy, kurde, no tylko do niego to przecież nie będziesz jeździł za nim, ale być może tu jakbyś robił agregatem, mu jakby chciał coś nagrywać, zadzwoń do niego i wtedy go złapiesz i zobaczymy, czy będzie przepraszał, czy będzie, wiesz.
Tak, i jak będzie się... Nie wiem, no ludzie pisali, żeby spierdzielał. W większości.
<laughs> Czyli w większości.
W większości tak. Niektórzy pisali, żeby no występował, ale w większości pisali, żeby się już nie pojawiał nigdy. No za takie zachowanie to ja się nie dziwię.
No wiesz, za... zawsze jakąś delikatną tam szansę ten ułamek można mu dać, no ale zobaczymy, jak to ten... Ciekawe, czy on powstawiał w ogóle te swoje filmy, gdzie on to ma wstawić te przeprosiny?
Każdy może się poprawić.
Na TikToka, czy... Gdzie on to?
Ty, na TikToka?
Co tą reklamę taką robił?
Chyba na YouTube'a.
A, na YouTube'a.
Na YouTube'a chyba miał. No ja jestem ciekawy, czy on to wstawił.
Ale patrz, gówniarz ma smykałkę do interesu, bo od razu zareklamował ten. Mamy coś swoje tam reklamował.
Ma.
Ja tam widziałem.
No. A, ten... Y, salon chyba fryzjerski, no.
No. Salon fryzjerski? No, matki zareklamował od razu.
<laughs> Cwaniaczek.
Biznes, biznesik się kręci.
No, słuchaj, ma trochę, no.
Dobry gościu i taki, wiesz, pranki, wszystko tutaj wpadki.
No wiesz, te pranki to trochę denerwujące były. Ja poszedłem się...
No, no to dla ciebie, a dla niego, wiesz, dodatkowe wyświetlenia.
No, ale ja patrzę, a tu ciągnika nie ma, no to już mnie to nerwy brały.
To czekaj, na takim wąskim polu to chyba bez sensu jest to obracać, mi się wydaje. Znaczy, ty i tak nie masz obracanego, ale ja nie będę obracał. Po prostu dookoła chyba będziemy jeździć, no nie?
Chyba tak, no trudno, no, lemiesze z jednej strony ci się, że tak powiem, zużyją, ale trudno.
W ogóle jak jakaś firma to widzowie ogląda, albo wy macie jakąś firmę od pługów, to możecie napisać do nas, my z chęcią przyjmiemy na testy, tylko jeszcze tak na wiosnę bardziej chyba, bo teraz mamy ostatnie pole, które możemy przygotować i to jest końcówka roboty.
Tak, na razie. To będzie już końcóweczka i później, no cóż.
O. Albo siewnik do kukurydzy jakiś, to też firmy jak najbardziej jesteśmy chętni, żeby swojego nie kupować w ramach promocji.
O, wi- widzowie, jak macie, kurde, jakieś kontakty czy coś, podsyłajcie albo yy, reprezentujcie nasz kanał dla firm różnych. Może jakaś firma się odezwie, no fajnie by było coś na testy wziąć. No teraz już jesień, widzicie, te prace takie ostatnie, kurde, no.
No to już listopad, to powiem ci, że ja nie wiem, czy po tym odcinku u ciebie jeszcze ogarniemy sobie ten listopad drugi dzień i chyba do grudnia przejdziemy, już do zimy, żeby posprzedawać coś, jakąś sprzedaż widzowie ogarniemy w kolejnych odcinkach, bo tu nie ma na co czekać, tutaj tak naprawdę zima na polskich sąsiadach, co my tam porobiliśmy?
Tak. No.
Z parę odcinków.
Ogarniemy, widzowie, jakąś, jakąś sprzedaż, pojedziemy na policję.
Sprzedaż, wygłupy, kulik zrobimy na przykład.
No.
Też ja mam fajny pomysł na to, żeby zrobić taki duży kulik, ale to yy, zobaczycie, zobaczycie niedługo.
Ogarniemy.
Ja już widziałem, że taki akurat jeden kanał, co gdzieś tam pomysły nasze brał, to filmów nie wrzuca.
Na razie.
<laughs>
Przepraszam. <coughs> Troszkę się zachłysłem. No czasami tak bywa w życiu.
Tą słabą.
Czasami tak w życiu bywa. Yy, no niestety, no. Pamiętajcie widzowie, systematyczność na YouTube jest bardzo ważna.
Nie no, to jeżeli ktoś zaczyna, to jest podstawa. Ja teraz widziałem, wiesz co, sporo takich, znaczy sporo, chyba ze dwa takie kanały mi się wyświetliły na głównej, yy, co robią podobne yy, serie, znaczy no kurde, no podobne serie, nie to, że wiesz, pomysły kradną czy coś takiego, tylko po prostu serie takiej, że coś się dzieje tak jak my robimy, te dynamiczne, że nie jadą w pole, tylko robić i yy, ładne miniaturki jeden gościo robi.
No. Dużo widziałem, no. Dużo.
Wiem jak się nazywa, ale nie będę reklamował.
Yy, nie, nie ma co reklamować <laughs> konkurencji, że tak to nazwę.
<laughs> Tak. No, tam nie są duże kanały, to chyba po trzy, dwa czy cztery tysiące subskrypcji mają, ale fajnie to wygląda, fajnie to wygląda.
<laughs> No, od czegoś się zaczyna. No ale kurde, sorry, ale kiedyś R P nie było. Teraz nagle o.
No kiedyś nie było. Na szczęście z Kolizem opatentowaliśmy to w urzędzie i teraz będziemy zgłaszać takie kanały i będą dostawać bany.
No. Tak. Tak, oczywiście.
<laughs> Ale to zaplanowaliśmy.
Ale...
A jak <laughs> tak, a jak nie, to niech nam procent oddają.
Ale to załatwiliśmy. Macie to jak w banku, powiem wam tyle.
<laughs>
No. Niestety, konkurencja będzie <laughs> dyskwalifikowana.
Zniszczona, zniszczona.
<laughs> Oczywiście żartujemy widzowie, tylko no ja na przykład niektóre kanały widziałem, no to... Znaczy ja tam, mnie to nie przeszkadza, ale no toczka w toczkę, kurczę, pomysły niektóre.
Oj, to niech robią. Ja ci mówiłem.
A co nawet widziałem, to ksywki nawet.
Tak?
No!
Do tego to akurat nie zwróciłem uwagi.
U kogo, u kogoś widziałem, nawet podobne ksywki. Ojej, poczekajcie. Tu na, na C B na chwileczkę, ten muszę się wysmarkać.
Dobra, to się wycisz. No i tak to widzowie jest. Dzisiaj, jeżeli chodzi o te orki, jest plan, żeby to skończyć to pole, no bo bardzo szybko idzie. Na dwa pługi, no to wiecie, robota jest bardzo dynamiczna.
Dobra.
No i później ruszam właśnie, bo to też ciekawostka, to nie jest z naszej wsi ten gościo. On to gdzieś pojechał to laweto i to sprzedał.
Tak? A to daleko, a daleko on jest?
No to nie jest z naszej wsi. Yy, kurde, ten adres, wiesz co, ja w Google jeszcze nie wpisywałem w mapach, ale myślę, myślę, że to kurde powyżej pięćdziesięciu chyba będzie.
Ciekawe może. Uuu, no to kawałek byś... Ale trudno, no po pięćdziesiąt tysięcy trzeba jechać.
Po pięćdziesiąt tysięcy to i kurde na drugi koniec Polski bym pojechał i by mi się opłaciło.
No zobacz, że ja ci zapomniałem powiedzieć, że tam ja pięćdziesiąt tysięcy ukryłem.
No ale to też kurde, no szybko ten handlarz, bo to wiesz, to było, nie było takie oczywiste. On przyjechał z naszymi maszynami i wziął od razu coś, widziałeś jak on o, tu u kogoś na tym zakręcie, co ja go jeszcze goniłem, to on miał jeszcze Ursusa szesnaście trzydzieści cztery, prasę jakąś Sipmę czerwoną, no to do belokrągłych, tą Z pewnie dwieście siedemdziesiąt dziewięć czy coś w tym stylu.
No tak. No.
Także gościo, powiem ci, że obrotny, bo ledwo co przyjechał na wieś do nas i już nakupił, od razu posprzedawał.
Już, no. Kurczy byk.
Ale to trudno, no.
Ale odebrał w końcu, to dziwne, dziwne, wiesz co, że on nie odbierał wtedy. Być może... No ale to... No nie wiem właśnie, może nie odbiera od starych klientów, takie...
No nie wiem, to, to akurat dziwne.
Nie wiem, to było, to było bardzo podejrzane, widzowie.
Nie wiem. Bardzo podejrzane, że chłop nie odbiera. To już ja podejrzewałem, że on zabrał te pięćdziesiąt tysięcy może.
Ale on nic nie wiedział chyba, no jak mówił, że sprze-, ty, ale ja mogę tam też i pojechać i tam nie będzie nic.
A co jeżeli... A właśnie, a co jeżeli on zabrał te pięćdziesiąt tysięcy i dlatego powiedział, że komuś to sprzedał?
I podał jakiś fał-, fałszywy adres?
Ja... Nie no, oby tak nie było.
Nie no, pięćdziesiąt tysięcy, widzowie, to jest dosyć dużo pieniędzy. Teraz będziemy musieli te pieniądze jakoś inaczej trzymać, ale na pewno to jakoś fajnie ogarniemy, a dzisiaj zobaczymy, czy właśnie jest tam te pięćdziesiąt koła, czy nie ma tych pięćdziesięciu tysięcy.
Karpeci.
Ja też muszę to gospodarstwo troszeczkę poobserwować, może akurat gościo wyjedzie w pole, gorzej jak tym ciągnikiem wyjedzie w pole.
No to właśnie, no to będzie trzeba go na polu dorwać wtedy.
Ale to nie podejdę i mu nie zabiorę, bo tak jakby to jest jego własnością, no nie to co już teraz znalazł, to tak jakby kradzież.
Nie no, jakby tak, ale wiesz, pięćdziesiąt tysięcy co w schowku, no to tak... No niby jego na...
Albo podejść do gościa, tylko że... No niby jego, no jak gościa powie, że to jego, no to co, no przecież nie, nie będzie...
Pało. Nie no, tak jak powie, że to jego pięćdziesiąt tysięcy, no to śmiech na sali, no to sorry. Nie mam...
Teoretycznie, zgodnie z prawem jest jego. Ale w praktyce, jakby nie patrzeć tak normalnie po ludzku, no to jest to nasze, no bo to kurde jest błąd.
No jakby nie patrzeć, to tak.
Po prostu przez błąd one się dostały w jego ręce. No ale jak to mówią, za błędy się płaci.
<sighs> Ciężki temat, ciężki temat, widzowie.
Bym, bym was spytał, widzowie, co zrobić w tej sytuacji, ale ja już chyba wiem, bo nawet w tym odcinku to <laughs> zobaczycie.
Niestety. No to będzie agre-, agres-, agresyw. Nie no, mam nadzieję, że chłop, wiesz. Tylko ciekawe jak to będzie, może wiesz, na podwórku zobaczysz Maseja, że stoi. Byś podszedł, zobaczył, czy ten hajs jest.
Tylko nie wiem, czy nocą to robić, czy robić to pod wieczór.
Nie, to jedź za dnia. Przecież to i tak teraz, nie no, po...
Za dnia normalnie się wpierdzielić na gospodarstwo? Jeżeli to jest jakieś stare gospo, to niemożliwe, żeby tam kamery jakieś były, czy coś.
Kurde. Jedź nawet dziś pod wieczór.
No, ja teraz o, skończymy oto pole, patrz, tu jeszcze parę przejazdów.
To ile to moment?
Ty to wiesz co, to może ty ten kawałeczek zrób, a ja już będę zawijał na gospodarstwo, bo to ile tu?
No dobra.
Jeszcze z jeden przejazd będziesz miał? W to i z powrotem?
To ile? Ja w, w to i z powrotem i będzie zrobione.
No i elegancko. Powiem ci, że się nie spodziewałem, że tak szybko e, zrobimy to pole, ale zanim dojadę na gospo, jeszcze się przebiorę, widzowie, wpiszę sobie w Google.
I zejdzie.
Zanim tam to jedziemy na wieś, no to trochę jeszcze tam zejdzie oczywiście to wszystko. No ale kurde, no dawno, dawno nie było takich emocji. No bo tutaj wiadomo, no tam pościg kombajnem za nim, no to
No ja
szanse na dogonienie były po prostu zerowe.
mam nadzieję, kurde, że to się uda, no i tyle. Mam nadzieję, bo jak pięćdziesiąt tysięcy stracimy, to ja się załamę.
Obyś to odzyskał.
Dobrze, teraz wielka sprzedaż to przynajmniej <laughs> odrobimy sobie, jak nie odzyskamy tego.
No. Nie, no nie, nie, musi to być. Muszą te pieniądze być u nas, bo ja nie wytrzymam.
<laughs>
Zobacz, za pięćdziesiąt tysięcy na jakie wakacje my byśmy pojechali.
Za pięćdziesiąt tysięcy to byś miał wakacje, no nie wiem ile tygodni.
Zajebiste by były wakacje.
Byś mógł sobie, nie wiem, z miesiąc podpoczywać moim zdaniem, że miesiąc, co ja mówię, no nawet na wakacjach takich za granicą, no to liczyć za jedną osobę piątkę, no to masz dziesięć razy pięć, dziesięć tygodni. No to cztery, dwa, jakieś dwa i pół miesiąca na spokojnie byś sobie na takich dobrych wakacjach za granicą podpoczywał.
Myślisz? Za pięćdziesiąt koła?
No a nie?
Ale jaja. To już by, słuchaj, powiem ci, że tu już by się nudziło.
Malediwy yy, kosztują chyba piątkę od osoby za siedem dni.
No to kurde!
Z wyżywieniem i ze wszystkim.
To te pieniądze muszą być odzyskane.
We dwoje, żeby pojechać na Malediwy teraz przy dobrych lotach trzeba liczyć koło dziesięć tysięcy złotych za tam siedem dni chyba.
Mhm.
Tylko że na Malediwy też ja, ja widziałem na przykład, że jak ludzie trafili w złą porę, bo się nie doinformowali, to na przykład jak są te odpływy, to jest jeden wielki syf.
No.
Nie wiem, widziałeś na TikToku kiedyś się wyświetliło, jak na przykład jest porównanie TikTok kontra rzeczywistość?
Widziałem.
No, to ja właśnie z tego też to brałem.
Widziałem, no.
To przecież to tak paskudnie to wygląda.
Śmiech na sali. No ale to wiadomo, pod, muszą trochę zachęcać, nie? Podkoloryzować, żeby ludzie odwiedzali.
No ta. Te filmiki, wiesz, one są jakoś kolorystycznie jeszcze obrabiane, no nie?
No.
Tam dajesz ten color grading, czy jak to się tam nazywa.
Ja widziałem.
Ej, ogólnie, nie wiem, czy to zauważyłeś, ale ten case tak dziwnie ten pług podnosi.
No ale... No.
Ten podnośnik u niego jest taki dziwny. Pług jest niby w górze, ale z tyłu już opada.
U Case'a? Ty, nie, nie, nie zwróciłem uwagi, to bym musiał...
Czekaj.
Może coś tam jest z podnośnikiem nie tak. No ale no nie zwróciłem uwagi.
No, ta tylnia skiba to praktycznie po asfalcie leci.
No nie gadaj.
Jak ja sobie, jak ja, wiesz, jak ja już pojadę, to weź na gospodarstwie zobacz, o co chodzi, bo żeby tutaj tego nie zepsuć pługa, wiesz?
To mo... Olej może cieknie. Czy ja tutaj końcówkę robię?
No bo to wina pługa na pewno nie jest, bo tutaj już to testowaliśmy przecież pod klasem, to tak, takiego czegoś nie było.
No tak no.
Ale wysoko... Źle jest pewnie ustawiony ten. Wiesz, to do naciągania, tak mi się wydaje.
Moż, możliwe, albo nie, olej gdzieś z podnośnika spływa.
No, trzeba to podkręcić i wtedy to pójdzie po prostu wyrówna poziom.
Ja to później ogarnę, wyjdę tam.
Dobra widzowie, my widzimy się już na gospodarstwie, bo ja nie będę przedłużał. No i dobra widzowie, jesteśmy tutaj właśnie tej gminie, bo chyba tak się to zaczęło wszystko. Za mną korek, bo na światłach stałem ze względu na to, że pociąg jeszcze przejeżdżał i musiałem troszeczkę czekać. No dobrze mówiłem, może nie pięćdziesiąt widzowie, ale czterdzieści dwa kilometry były do tego miejsca. Jeszcze nam pokazuje około kilometra, tutaj pokazuje w prawo, w prawo i będzie gdzieś gospodarstwo. Powiem wam, że ruch dosyć duży, chyba tu jest droga w tym lasku z tego co widzę.
No nie wiem, jest godzina osiemnasta, także widzowie, no tutaj może jak starszy gościa, to może już śpi. Czekajcie, tutaj. No, no i dobrze. O kurde, to B M K, powiem wam, że duży samochód sobie kupiliśmy. Co prawda komfort jazdy jest przekozacki. No ale jednak, no kurde, ciężko jest na przykład gdzieś zaparkować, jak do galerii czasami się jedzie i w ogóle to powiem wam, że jest tragedia. Hmm, tutaj dojeżdżamy, czekaj, nawigacja pokazuje w prawo i zaraz po prawej stronie. sto metrów, dobra, czekajcie, tu jest droga, trzeba ustąpić pierwszeństwa, ale tutaj chyba jakiegoś za bardzo ruchu nie ma, no widzicie, o, jest ruch. Dobra, jedzim. Aha, tutaj już, patrzcie. Ale gościo się pobudował i takiego Masseya Fergusona sobie kupował? Patrzcie. W ogóle bez świateł jadę. Jakaś renóweczka stoi, kurki, oczko, troszeczkę syfu. Czekaj, bo ja tutaj nie mogę sobie zaparkować. Wiecie co, ja sobie pojadę na razie tutaj. Jest jakiś tu jest targ chyba w dzień, tak mi się wydaje. I sobie staniemy tak, żeby to gospodarstwo troszeczkę poobserwować, bo ja nie jestem pewny, czy to jest oczywiście tutaj. Jakoś obejdę to gospodarstwo dookoła. No niby tutaj nam gościo dał ten adres, może nas nie oszukał. Niby taki normalny się gościo ten wydawał, wiecie. Poprzedni. Ten oczywiście, który gdzieś tam zajmował się transportem tego wszystkiego. Tutaj nie ma bramy, czyli dobrze. Zetor jedzie. Ty, gościo coś tutaj jeździ, robi. Tu ludzie na przystanku, ja będę chodził. Czekajcie, nie będę się na razie pchał na gospodarstwo, obejdę sobie dookoła. Tu jakiś w ogóle budynek budują, żeby mi tutaj nikt nie ten nie zauważył. Krów ile ma. Tylko że ja tu widzowie nic nie widzę. Obejdę, nie, obejdę z tamtej strony tymi chaszczami. Najwyżej obym kleszcza jakiegoś nie złapał, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Pójdę z tamtą stroną ulicy, żeby tutaj nie zauważył, że ktoś się po prostu kręci koło jego domu. Ty! To tam jak bite, stoi, stoi Masej tam. Ale to trzeba było jakoś od tyłu zajść. Czekajcie, gdzie on tym Zetorem pojechał? Renówka jest... O, chodzi, chodzi tutaj. Patrzcie. On mnie nie może zauważyć, ja muszę jakoś to... Dobra, przejdziemy tymi krzakami jakoś powoli, zobaczę jaka czy tam jest dogodna pozycja, żeby zabrać w ogóle to. Czekajcie, tutaj, czekaj, czekaj, czekaj. Kurnik, kury, tutaj stoi. Czekajcie, sobie przejdę tędy. Kurde, tutaj też siatka, jak to przeskoczę, patrzcie jakie to ma ostre końce. Wszędzie ogrodzone. Pa, Ursus, bizonik jakiś. Fajne gospodarstwo ogólnie. Jest Masej. Mam nadzieję, że on tu zaraz nie wyjdzie gdzieś do tyłu, do gospodarstwa. Czekajcie, na razie najwyżej w kukurydzy posiedzę, poobserwuję trochę. Żeby mnie nie widział, bo zaraz widzowie... Jest Masej, to jest nasz Masej, to jest tak, gościa nas nie oszukał. Czyli ten... O kurde, chodzi tam. Dobra, w kukurydzy mnie nie będzie widać.
Nie, on musi pójść, widzowie, gdzieś w lewo, nie możemy zaryzykować teraz. Poszedł do obory. Przez płot nie przeskoczę, muszę przejść tamtędy, bo tam jest dziura. I dopiero muszę wejść tu. Kurde, a jak wyjdzie tymi drzwiami, to przecież mnie zobaczy. Dobra, przeczekajmy to, widzowie, przeczekajmy, mamy czas. Zobaczymy, jak wyjdzie gdzieś w lewo, to od razu ruszamy. O, wyszedł! Poszedł za biny. Dobra, teraz. Teraz albo nigdy, widzowie, teraz albo nigdy. Bierzemy gotówę. Czekajcie, sobie wejdę tutaj wezmę. Dobra, tu pod siedzeniem, dobra, dobra. pięćdziesiąt koła, szybko, szybko, dobra. Do kieszeni wsadzone. O kurde, idzie. O kurde, o kurde.
Ty, gościu! Co ty tu robisz?
Dzień dobry. Yy, witam pana. Tutaj ja z, ogłos- jak z ogłoszenia, z ogłoszenia, że masa jest do, do sprzedania. I widziałem też Ursus pana...
Co do sprzedania? Tu nic nie jest do sprzedania, ty. Co ty tu robisz?
Ursus pana szesnaście trzydzieści cztery do sprzedania i tak ja wszedłem od tyłu, bo tu tak nawigacja mnie poprowadziła, wie pan. Yy, I ja tego Maseja chciałem też...
Tu nic nie ma do sprzedania, ty.
Ja Maseja chciałem też obejrzeć.
Pieprzę od mojego Maseja, ty.
Maseja chciałem obejrzeć, naprawdę, że...
Jak obejrzeć, jak ja go dopiero kupiłem, człowieku.
To przecież adres miałem normalnie w telefonie od takiego znajomego handlarza, że pan tutaj ma do sprzedania coś.
Człowieku, ja go dopiero kupiłem. Ja tu nie mam nic do sprzedania, tu ja nic nie sprzedaję na gospodarce na razie.
Ursus szesnaście trzydzieści cztery na sprzedaż, stan igła. To jest nie pana ogłoszenie? siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych?
Nie. Nie, coś panu się pomyliło, widocznie.
No ale stoi tutaj taki, no proszę pana, no to...
No i co z tego, to jest mój ciągnik, ja go nie sprzedaję. Już ci coś ci nie pasuje.
Ale to... Ale pan na, naprawdę pan mówi?
No serio, ja tu nic nie sprzedaję, człowieku.
No bo ja tutaj od tyłu, kurde, chciałem zobaczyć, zobaczyłem tego Maseja Ursusa.
Lepsze niż...
O tu mnie, proszę pana, tędy nawigacja prowadziła.
A pozwolił ci ktoś wejść na podwórko?
Wie pan co, no tutaj nie chciałem dzwonić, bo nie chciałem pana uprzedzać.
No.
Miałem właśnie dzwonić do pana albo iść pod dom.
No ale sorry, ja tu nic nie sprzedaję. Tu widzisz, żebym ja był handlarzem? To jest gospodarstwo moje, moje maszyny, ja tu nic nie sprzedaję.
A to... A to...
Ja kupiłem dopiero.
Pan kupił? Naprawdę o tego Masejka?
Dopiero kupiłem go niedawno.
Kurde, jak się jeździł pan? Jakieś testy? Sprawował się dobrze? Spróbuję?
No jak? Zobacz. Tylko odpalę.
No, od strzała pali igła, panie, za ile pan byś to sprzedał?
A, nie ma sprzedaż akurat.
Nie? A w świetle jak on się prezentuje, matko bosko.
Ładny jest, ładny. To akurat...
Aj, panie, dymik. Kiedyś podobnego mieliśmy.
Tak?
Panie, ja też gospodarzy.
Na pewno.
Kiedyś mieliśmy, mówię panu, podobnego strasznie, ale...
Każdy by chciał takiego zadbanego, nikt nie ma.
<laughs> No to od tego, od kogo pan to kupował? Właśnie od tego chyba kumpla mojego.
A, ja wiem, ja wiem od kogo kupowałem i będę mówił, od takiego znajomego mojego.
No. No ale co, no, no jak się dobrze sprawuje, to co?
No.
No tutaj jak pan Ursusa nie ma na sprzedaż, to może ja się rozejrzę, może coś kupię jeszcze.
No ale mówię, ja nic nie sprzedaję. Nic nie mam na sprzedaż.
Ale to coś tu chyba jakieś błędne. Dobrze pana, no normalnie jest w ogłoszeniu ta szesnastka, no panie, no, no to stoi, no to, to jak to?
Proszę pana, to...
Coś panu się pomyliło, to mój ciągnik, pieprzaj pan mnie stąd. Jak zaraz kopa zasadzę, to pieprzaj mnie stąd, człowieku, i nie ma nic na sprzedaż.
Co? Proszę pana, e! Spo... Ej! No idę, spokojnie.
Już mnie poszedł stąd.
No idę, przecież spokojnie, no pan mnie nie atakuje, ja wszystko nagrywam, e!
Już mnie poszedł, gdzie, gdzie ja to rurkę miałem, kurde, jak, jak przypieprzę to.
Kurde, widzowie, widzowie! Ja pierdzielę, brama zamknięta, brama zamknięta, tu jest płot.
Poszedł mi stąd i to...
Kurde, przez płot.
Poszedł i to raz dwa.
Idę, no spokojnie, już pan się nie denerwuje tak.
Zaraz rur...
Ja pierdzielę, awantura, jaka mamy pięćdziesiąt tysięcy. Co ten gościo w ogóle, jaka awantura, kurde. On jest jakiś szalony. Pa, będzie mnie gonił jeszcze, ja pierd...
Poszedł, bo jak przypier...
Ja pierdzielę, co? Jakiś wariat, to jest wariatkowo jakiegoś chyba wyszedł. Co za go... Jeszcze pies jakiś. Co za gościo. Nie no, widzowie, awantura bita by była, jak ja bym mógł się z nim normalnie fame M M A bym mógł robić. O tak byśmy skrzyżowali rękawice, jakbym miał rękawice. Na szczęście nie miałem, bo by było po nim, uwierzcie. Aj, widzowie, dobra, stopik. pięćdziesiąt koła, ale powiem wam, że fajne gospodarstwo. Nie wiem, co sądzicie o Ursusie szesnaście trzydzieści cztery nasze gospodarstwo. Może to nie jest jakaś nowość, może to nie jest jakiś fajny ciągnik. Ale kurde, kiedyś mi się naprawdę podobał. Może na jakąś serię byśmy go kiedyś kupili. Napiszcie, co sądzicie ogólnie w komentarzach. W ogóle czekajcie, w lewo. No tutaj mnie puszcza gościa, czy... Ja pierdzielę, to jest osiemnasta godzina, taki ruch? Może kiedyś przyjedziemy jeszcze do niego, widzowie. Taki gościo, powiem wam, że mocny nagrzaniec, mocny nagrzaniec. Ale jaja fys, no nie spodziewałem się, ja myślałem, wiecie co? No czekaliśmy w tej kukurydzy chwilę, żeby faktycznie nie było nas widać. No i nas nie było widać, no ale no jednak jak wychodziliśmy z ciągnika, tam spod siedzenia musiałem wyciągnąć. Ale że gościo w ogóle tego nie zauważył, widzowie, no to jest po prostu... No to jest perfekcyjna akcja, czyli ten handlarz wcale nie kłamał, czyli dziwna sprawa, że on nie odbierał telefonów. Nie wiem, dlaczego mógł nie odbierać, być może, a może te pieniądze są podrobione, a on wziął prawdziwe. Hmm. Ciekawy temat, ciekawy temat, ale raczej są prawdziwe, ja bym musiał czekać, ja sobie zatrzymam się tutaj zaraz i zaraz zobaczymy, zjadę sobie delikatnie na chodnik. Czekajcie, przeliczmy. No jest foliowy woreczek zapakowane, wszystko tak jak trzeba. W pięćsetkach, no to dużo tego nie będzie. Dobra, nie będę liczył, no wyglądają jak prawdziwe, czyli chyba wszystko jest dobrze. Wszystko jest, widzowie, gicik. Dobra, także w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja delikatnie tutaj korek zrobię. Jeżeli chcecie jeszcze odcinki z tym gościem, może coś go zawołam na kanał. Albo kiedyś mu powiem prawdę w ogóle o tym, że tam było pięćdziesiąt tysięcy. No ale to nie, nie będziemy się wygadywać, bo to w sumie bez sensu. Co mi to da, że ja mu to powiem. Dobra, w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale już jutro, widzowie. Zapraszam na P G R. Nara.